Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń 502 314 930.
Sklep muzyczny Demo oferuje szeroki wybór gitar klasycznych, akustycznych i elektrycznych, instrumentów klawiszowych, perkusyjnych, efekty gitarowe, kolumny głośnikowe i wzmacniacze. Piła, ulica Budowlanych 11. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.sklepmuzycznydemo.pl.
Bardzo się cieszę, że jest was tak dużo.
W galerii na poddaszu pilskiej PWSZ otwarto wystawę fotograficzną będącą pokłosiem warsztatów prowadzonych przez Wojciecha Beszterdę. Warsztaty odbywały się z inicjatywy Stowarzyszenia Przyjaciół Festiwalu Nauki w Pile oraz Wyższej Szkoły Zawodowej.
Szanowni Państwo, wielka to dla mnie radość uczestniczyć w otwarciu wernisażu wystawy W poszukiwaniu tożsamości. To miejsce, galeria na poddaszu w Bibliotece Głównej naszej uczelni, od lat jest miejscem różnego rodzaju przeżyć artystycznych, różnego rodzaju form artystycznych. Dzisiaj finalizujemy jeden z projektów realizowanych przez Stowarzyszenie Miłośników Festiwalu Nauki w Pile, projektu Warsztaty fotograficzne w poszukiwaniu tożsamości.
Uprzejmie Państwu dziękuję wszystkim. Mam nadzieję, panie rektorze, nisko się kłaniam, że w przyszłym roku będziemy mogli te zajęcia kontynuować, że będziemy dalej to rozwijali. Kto wie, może następna wystawa wzbogaci jeszcze ten zbiór, który już posiadamy. Uprzejmie dziękuję Państwu.
Takiego oblężenia galerii chyba jeszcze nie było. Wynikało to także z ogromnej liczby uczestników warsztatów. Widać, zainteresowanie fotografią i kreowanie poprzez fotografię dóbr kultury motywuje wielu jej pasjonatów.
Dla mnie to jest zawsze interesujące, bo tutaj widać, że tak, jest mnóstwo młodych ludzi, którzy przede wszystkim no w ogóle chcą fotografować. Wiadomo, że w tej chwili fotografia się zrobiła tak prosta i łatwa, że no, tysiące ludzi po prostu pstrykają, biorą te aparaty cyfrowe i tam cyk, cyk, cyk. Natomiast jednak okazuje się, że jest jakaś grupa ludzi, którzy chcą fotografować lepiej, no i ci widocznie znaleźli się na tych warsztatach. I jak się obejrzy tą wystawę, to tak, po pierwsze jest bardzo różnorodna tematyka, różne dziedziny zupełnie takie, no, dość nawet odległe.
Są reprezentowane. Natomiast i też no, różny poziom, od jakiejś takiej no, ładnej fotografii na przykład, takiej ładnej w takim no, akurat tutaj lekkim, z lekkim takim przekąsem mówię, do rzeczy, które widać, że ludzi rzeczywiście tam jakoś inspirowały. Są takie rzeczy, no chociażby facet fotografujący same studzienki kanalizacyjne. Też jest to jakiś pomysł, prawda, ale są ludzie, którzy i jakimś aktem się tu zajmują, i jakąś taką fotografią trochę abstrakcyjną, i tu jest fantastyczna autorka, która robi jakieś takie kompozycje, które mnie zadziwiają na przykład. Także naprawdę jest co podziwiać po prostu. Ta fotografia cyfrowa z jednej strony pozwala robić no, zdjęcia bez najmniejszych oporów, bo film nie ucieka. I są ludzie, którzy właśnie pstrykają jakieś tam tysiące zdjęć. Opowiadał mi kolega, zresztą sam fotografik, pojechał do Hiszpanii, zrobił 4000 zdjęć. Jak to później opracować w ogóle, jak to przejrzeć, prawda? Więc to jest jakaś przesada. Ale z drugiej strony ja sam w tą cyfrową fotografię wszedłem parę lat temu i ja się bardzo cieszę, że mogę fotografować cyfrowo, dlatego że właśnie film nie ucieka, że jeżeli widzę, że ujęcie mi się nie udało, to natychmiast mogę powtórzyć, prawda? I tak dalej. Ale równocześnie, ponieważ jednak jestem z tej starej szkoły fotografii takiej klasycznej, to no, zanim nacisnę ten spust, to staram się myśleć.
Powiem tak, że generalnie wystawa jest dobra, jest bardzo przemyślana. Tutaj myślę, że nie tylko zasługa autorów, ale również Wojtka, który potrafił tym pokierować bardzo zręcznie, dyskretnie, ale zręcznie. Także myślę, że to zaważyło jak gdyby na jakości wystawy. Bardzo ładnie zakomponowana, ładnie pokazana. Warto takie wystawy oglądać, z tego można się uczyć.
Teraz oczywiście tylko cyfrowa, to jest jednak technologia idzie do przodu i ciemnia się zamieniła już teraz na ciemnię cyfrową.
Czy te warsztaty coś dały konkretnie tobie z panem Beszterdą?
Myślę, że jak najbardziej, tak. Jednak to jest fachowiec, który już jest w rynku fotograficznym bardzo, bardzo długo, a może nawet i więcej. No i przede wszystkim tylu jest chętnych i to widać, przenosi się, że no niech to chociaż 30% pójdzie dalej za radami pana Wojtka, to naprawdę coś może z tego być.
Warsztaty tutaj nam, takim amatorom jak ja jestem, ja fotografuję stosunkowo od niedawna, dały dużo tutaj, bo pan Wojtek wiele rzeczy nam przekazał na podstawie Mistrzów fotografii, jak robią zdjęcia, w jaki sposób przygotowują się, kadrowanie, te inne rzeczy. Także początkowe zdjęcia nasze były też inne, ale po lekcjach, po poradach, po tym te zdjęcia wyglądają tak, jak wyglądają.
Warsztaty dały mi bardzo dużo, dały mi inne spojrzenie na fotografię, inne spojrzenie na technikę. Dzięki nim po prostu spojrzałam na fotografię innym okiem. Człowiek z aparatem, czy kobieta, czy mężczyzna, wzbudzają duże zainteresowanie społeczeństwa. Wiele razy się spotkałam z taką rzeczą, że po prostu ktoś przystawał i się pytał, co robię, dlaczego to robię i dowiadywałam się dzięki temu różnych historii, bardzo ciekawych.
Przede wszystkim to są autorskie bardzo wypowiedzi. Ja tylko próbowałem to uporządkować może nadać temu jakiś kierunek, żeby to było może bardziej zrozumiałe, trochę oczyścić to z emocji, by bardziej się to przekładało na zdecydowany taki pełną wypowiedź fotograficzną, ale to tylko moje działania, tylko się do tego ograniczały. Te prace wszystkie są pracami autorskimi wszystkich uczestników. Są to pełne takie wypowiedzi autorskie, które bardzo indywidualne, bardzo osobiste, niekiedy bardzo szczere. I to jest chyba największą wartością tych ludzi, że w końcu to jest zapis miejsc, zapis pewnych prywatnych przestrzeni, z którymi się ludzie identyfikują, z którymi autorzy chcą się podzielić z odbiorcą i myślę, że to wystarczy. Taka jest właściwie odpowiedzialna wypowiedź fotograficzna. W tej chwili na tym to polega, że po prostu chcą ludzie opowiadać o swoich miejscach, że obraz miasta może być oczywiście jedną piękną panoramą, ale może być również setką znakomitych indywidualnych wypowiedzi.
Wystawa może być użyczona zainteresowanym jednostkom i instytucjom kultury. Po 12 latach na deskach sceny Pilskiego Domu Kultury wystąpiła ponownie Anna Maria Jopek. Pamięta doskonale tamten pobyt w Pile.
Prezydent tego miasta. Obecny prezydent tego miasta. A teraz będzie, teraz będzie. Prezydent tego miasta pocałował mnie.
Anna Jopek lubi bliski kontakt z publicznością, oczarowała ją niesamowitym warsztatem wokalnym i ciepłą barwą głosu. Jej wokalizy oscylujące między falsetem i pełnym powietrza sopranem znakomicie wpisały się w kameralne, wręcz intymne tło muzyczne.
Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń 502 314 930.